Dzień dobry, Legionowo. Dziś są Twoje setne urodziny. Jestem na dworcu kolejowym, z którego do Warszawy można dojechać w dwadzieścia pięć minut. Ten dworzec jest dobrze skojarzony z komunikacją autobusową. Można tutaj zostawiać samochody, więc tak naprawdę jest nowoczesnym węzłem komunikacyjnym. W przejściu podziemnym dworca w Legionowie wspaniale narysowana lokomotywa Juliana Tuwima. I to można się uczyć literatury, jadąc z Legionowa i wracając do Legionowa. Podczas tego spaceru krótko będę chciał pokazać Wam to, co fajne ze starszego okresu Legionowa i to, co fajne dzisiaj. I to jest historia dla Was, tych, którzy tu mieszkacie w Legionowie, ale dla nas wszystkich, żebyśmy więcej o Legionowie wiedzieli. Na Kopernika szesnaście jest stara kamienica, którą kupił w okresie międzywojennym Jerzy Petersburski, autor wspaniałej muzyki i wspaniałych piosenek. Niektórzy mówią, że kupił tę kamienicę dzięki tantiemom, dzięki temu, co uzyskał za tango Milonga. Później była tutaj szkoła, w czasie wojny szpital, szkoła konspiracyjna. Stoję u zbiegu Siemiradzkiego i Sienkiewicza. Tutaj w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, w tej okolicy, powstało jedno z pierwszych w Polsce kin dźwiękowych, kino Bajka. A może Tancerka było pierwszą nazwą tego kina. trzysta miejsc siedzących i właściciel tego kina, pan Golik, sprowadzał najnowsze produkcje, żeby można było w Legionowie te filmy oglądać. Jesteśmy na Starym Rynku Legionowskim. Nie ma już tej drewnianej zabudowy z lat trzydziestych. Są nowe domy, aczkolwiek Lorkiewiczówka, kamienica z lat trzydziestych stoi dalej. Jest miejsce upamiętniające Legiony. Stoi na tym starym ryneczku Charlie Chaplin i jest piękna studia z ujęciem wody oligoceńskiej. A to jest Urząd Miasta Legionowo, nowy, nowoczesny, z salą widowiskową, z biblioteką, z kawiarenką, więc pełni wiele funkcji. Lubię tu bywać czy na przedstawieniach teatralnych, czy na spotkaniach z ludźmi, czy po to, żeby dyskutować o przyszłości Legionowa. Też warto dodać, że Urząd w Legionowie jest liderem cyfryzacji w całym województwie mazowieckim.
Tutaj naprzeciw Urzędu Miasta i przy ulicy Piłsudskiego, dokładnie przy skwerze księdza Jerzego Popiełuszki, stoi pomnik Józefa Piłsudskiego. Ten odsłonięty w dwa tysiące szesnastym roku, chociaż pierwszy pomnik Piłsudskiego w Legionowie odsłonięto w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Podobno Piłsudski nigdy nie był w Legionowie, ale pamięć o nim, sama nazwa Legionowo są związane z historią marszałka bardzo, bardzo mocno. Jesteśmy przed Areną Legionowo. Jeden z najważniejszych, najpiękniejszych obiektów nowoczesnych, niedawno zbudowanych, środków unijnych. Dzisiaj z okazji stulecia Legionowa będą dookoła areny Legionowo różnego rodzaju zdarzenia, festyny. Będzie także w tych dniach pokaz balonowy. A te balony to również historia legionowska, bo w latach trzydziestych były zakłady, które produkowały balony i te balony były bardzo słynne i bardzo dobre. Wygrywały różne puchary organizowane w konkursach Gordona Bennetta. Kiedy patrzeć na mapę Legionowa, widać bardzo dużo miejsc, które warto jeszcze zobaczyć. I starych, i nowszych. Zachęcam do tego mieszkańców Legionowa, ale zachęcam do tego też tych, którzy tutaj wpadają na chwilę. Warto oglądać Legionowo, warto rozumieć jego historię. A dzisiaj w stulecie wszystkiego dobrego.